Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj mam przyjemność rozmawiać z dwoma niezwykłymi psychoterapeutami, panem profesorem Bogdanem de Barbaro, psychiatrą, psycho, psychoterapeutą i superwizorem psychoterapii oraz panem doktorem nauk społecznych, panem Wojciechem Drathem, również psychologiem, psychoterapeutą i superwizorem, aplikantem Polskiego Towarzystwa Psychiatrycznego. Spotykamy się tutaj z, ze względu na premierę książki Psychoterapia między wiedzeniem a niewiedzeniem. I nie ukrywam, że ten tytuł jest intrygujący i chciałabym się dowiedzieć, czym jest owo wiedzenie, czym jest niewiedzenie i jak to się ma do psychoterapii.
Właściwie odpowie-, próbą odpowiedzi na to pytanie jest cała ta książka, bo, bo cały, e, cały zamysł się wiąże z tym, że, e, że to napięcie nas intrygowało. E, i e, na, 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 tak na starcie można powiedzieć początkowo, że wiedzenie to jest to, czego się oczekuje od każdego fachowca, żeby miał swoją fachową wiedzę, która mu jest potrzebna do pomagania, ale jest pewien paradoks w psychoterapii, że żeby w psychoterapii pomagać, to my musimy w pewnym sensie wyłączać to wiedzenie, żeby nie wiedzieć za dobrze, za szybko, nie wiedzieć za pacjenta, bo my mamy nie wiedzieć, co zrobić, tylko mamy pomóc pacjentowi zrozumieć siebie i wiedzieć, co zrobić. Do tego jest potrzebne wytrzymywanie tego napięcia. To ja bym tak powiedział na początek.
No, bo na sam początek to może by trzeba dodać, że tyś napisał pracę doktorską na ten temat, że to były badania psychoterapeutów i z tych badań wynikało ci, że jest to rzeczywiście taki frapujący paradoks. Różni terapeuci z różnych szkół mają różne podejście do tego wiedzenia i niewiedzenia. Jedni potrzebują szybko wiedzieć, a inni są skłonni właśnie podtrzymywać sobie niewiedzenie. No i przy pomocy trochę tych badań, a potem przy pomocy innych autorów, którzy uczestniczą w tej książce, staramy się znaleźć, jak dobrze wiedzieć, jak dobrze nie wiedzieć. O to nam chodziło.
A ja bym się cofnął jeszcze kroczek, że zanim był doktorat, to było moje doświadczenie uczenia się zawodu i takie ciągłe poczucie, że ciągle za mało wiem, że ciągle muszę kolejne szkolenie, że kiedy w końcu po jakimś kolejnym roku nauki może już będę miał spokój. A po tak mniej więcej ośmiu, dziesięciu latach się zorientowałem, że to nie ma co na to liczyć, raczej trzeba się zaprzyjaźnić z tym niewiedzeniem i stąd był pomysł na doktorat, a potem na książkę.
Troszeczkę pan doktor uprzedził moje pytanie, bo chciałam zapytać właśnie o tą inspirację. Ale tu rozumiem, że to był taki ciągły proces poszukiwania. Jak to niewiedzenie ma się do różnych nurtów psychoterapeutycznych? Czy są jakieś, które są bardziej podatne na niewiedzenie, a jakieś mniej podatne?
To e, jak zaczynałem badania, to myślałem, że tak właśnie jest, że są takie nurty bardziej i mniej podatne, ale do badań zaprosiłem psychoterapeutów, doświadczonych psychoterapeutów z czterech takich głównych nurtów psychoterapii współczesnej, czyli psychodynamicznego podejścia, humanistyczno-egzystencjalnego, systemowego i poznawczo-behawioralnego. I jak z nimi porozmawiałem, to, to okazało się, że inaczej niż ja zakładałem na starcie, w każdym z tych podejść jest ważne miejsce dla, dla takiego szacunku dla niewiedzenia, chociaż oczywiście są różne stereotypy, które mamy na, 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 na temat szkół, których nie znamy, że tam oni to są gorsi, nie, nie znają się tak dobrze, to naturalne, ale jak się wsłuchałem i rozmawiałem z nimi, to miałem wrażenie, że każdy trochę innym językiem, ale miał do tego dostęp, to znaczy może nie każdy, bo byli tacy terapeuci, którzy mówili, no dla mnie to jest chleb powszedni, ciągle każda sesja jest ważna, żeby się zaczęła od tego, że nic nie wiem, nie? A inni mówią, no momentami jest tak, że coś, że coś nie wiem, muszę się z, z tym mierzyć, więc, ale to nie szło tak, że jedna szkoła ma w lewo, a druga w prawo, tylko w ramach każdej ze szkół no jedni terapeuci mieli bardziej taki przyjazny stosunek z tym, a, a drudzy bardziej tak znosili, no, że nie pozbędę się tego, ale muszę wytrzymać.
No, z tego by wynikała ciekawa konstatacja, że w gruncie rzeczy to będzie zależało od psychiki tego terapeuty. Jedni terapeuci smakują sobie niewiedzenie, bo to jest inspiracja do zaciekawienia, do poszukiwania, do trwania w takim wyczekiwaniu aktywnym, a inni wolą schemat, wolą iść utartymi ścieżkami i wtedy się czują bezpiecznie i twórczo. Więc nie biegnie to szkołami, tylko biegnie to ludźmi.
To w jaki sposób to zawieszenie między wiedzeniem a niewiedzeniem wpływa na proces terapeutyczny?
Takie pytanie. No, dzieje się to na różne sposoby. Gdy terapeuta siada i rozmawia, to coś do niego dociera z twarzy, ze słów interlokutora i Pobudza go. Jego myśli są wzbudzane przez to, co przed chwilką usłyszał. Potem jest jeszcze tak, że on się przygląda tym myślom i sprawdza, czy to jest uruchomione mocą tego, co zostało powiedziane, czy mocą jego własnych, osobistych, może nawet jakichś schowanych w głębi serca doznań, przeżyć, myśli. I dobry terapeuta, wyobrażam sobie, będzie taki, który będzie czuwał nad tym procesem, będzie dbał o to, żeby na przykład niewiedza nie wprowadzała go w chaos i napięcie, a wiedza, żeby go nie wpuszczała w jakąś doktrynę, która mu w gruncie rzeczy zacieśni kąt widzenia.
Ja pomyślałem o tym w takiej metaforze pudła rezonansowego, że myślę sobie, że dla terapeuty jego reakcje emocjonalne na, w spotkaniu z pacjentem to jest taki rodzaj narzędzia, takiego pudła rezonansowego, którego uczymy się używać, to znaczy uczymy się odróżniać, co w moich reakcjach na pacjenta jest z mojej historii, jest informacją o mnie, a co jest informacją o nie, nieświadomych warstwach komunikacji, które, które, o których daje znać pacjent, których mój rozum nie, nie wyłapuje, ale moje uczucia wyłapują. I to, to, to napięcie to jest takie dbanie o to, żeby to, to pudło rezonansowe nie było zapchane, bo jak jestem za bardzo przy teorii, przy mojej wiedzy psychiatrycznej, psychologicznej, no to tam jest mniej miejsca na to, żeby się ciekawić i żeby jakby wejść w świat pacjenta, a więcej wtedy takiego niebezpieczeństwa no, dopasowywania go do kategorii, które mam w głowie. A, a z drugiej strony te kategorie są też potrzebne, żeby wnieść no, taką wiedzę użyteczną dla pacjenta, ale nie mogą mnie zapełnić tak, żeby, się, żeby zabrakło miejsca na, na słuchanie.
To tak na zakończenie. Do kogo w głównej mierze kierują panowie swoją pracę? Bo ona nie jest tylko, tak mam takie subiektywne wrażenie, że ona nie jest tylko do specjalistów. Czy się mylę?
<clears throat> Jak dobrze pójdzie, to nie tylko. Główny adresat to rzeczywiście psychoterapeuci, którzy się uczą i którzy już nawet wiele umieją, ale może zabrnęli do jakiegoś wiedzenia. Ale generalnie rzecz biorąc, gdyby to miało być do jakiegoś czytelnika, którego ciekawi świat wewnętrzny, to do niego byłoby tam przesłanie. Byłoby takie przesłanie: dbaj o to, żeby nie wiedzieć za dużo, bo wpadniesz w pułapkę schematu, doktryny, jakiegoś niebezpiecznego monizmu. Ale żeby umieć nie wiedzieć, to trzeba różne rzeczy wiedzieć. I, i takie krążenie między wiedzeniem a niewiedzeniem, albo wahanie się, ile wiedzieć, ile nie wiedzieć, ja wierzę, że może być rozwojowe. Nie, nie przypadkiem zresztą wśród autorów tej książki jest filozof, profesor Filek. I pokazuje, jak problem między wiedzeniem a niewiedzeniem ma swoją historię od starożytności poczynając, więc, więc my byliśmy na tyle e, śmiali, że dotykaliśmy problemu uniwersalnego. No więc w tym sensie może to być książka uniwersalna. W każdym razie dla tych, których ciekawi świat wewnętrzny człowieka.
Tak, nie, nie pomyślałem sobie o tym, ale teraz jak usłyszałem pytanie, usłyszałem e, od, odpowiedź, to tak, pisana była z myślą o psychoterapeutach, ale jeśli się przyda komuś więcej, to, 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 to super. Komuś, kto, bo myślę, że ten, ten dylemat, on nie, nie, nie tylko w psychoterapii się, się pojawia, choć w psychoterapii może jest takim właśnie chlebem powszednim, najczęściej potrzebnym do, do uświadamiania sobie, ale myślę, że w każdej pracy, w której komuś pomagamy, a przecież wiele zawodów na tym polega, to ten wątek ma swoje znaczenie.
Tak jeszcze sobie, jak panowie mówili, to tak sobie pomyślałam, że to jest też dobre takie podejście ogólnie z takim w, w pracach badawczych, szeroko rozumianych w nauce, że wtedy mamy, jeżeli zawiesimy się między tym wiedzeniem i niewiedzeniem, to wtedy mamy tak, otwiera nam się chyba umysł bardziej, że możemy wtedy spojrzeć nie tylko z tej perspektywy tych, tego wyuczonego, tego, co wiemy już, tylko właśnie poszukać takiego czegoś, o co możemy się zahaczyć jeszcze, że, że, że cały czas nieustanny będzie ten proces zadawania pytań sobie i, i innych. Nie wiem, czy to dobrze rozumiem, <laughs> być może nazbyt naiwnie.
W dodatku pod spodem przy takim spojrzeniu lepiej się żyje, dlatego że mamy szansę na stan zaciekawienia. Jakby sobie wyobrazić kogoś, człowieka, który wszystko wie, no to dramatyczna nuda. A jak ktoś ma zagadki, to mu się chce szukać odpowiedzi, więc to jest przyjemniejsza sytuacja. Więc to niewiedzenie dba o człowieka, można by tak powiedzieć.
Panowie, bardzo dziękuję za tę krótką rozmowę. Mam nadzieję, że będzie jeszcze okazja spotkać się w innym kontekście i, i dorozmawiać sobie o niewiedzeniu i wiedzeniu. Państwa bardzo serdecznie zapraszam do lektury książki. Myślę, że panowie to potwierdzą. Książka ukaże się dwudziestego piątego kwietnia nakładem wydawnictwa Uniwersytetu Jagiellońskiego. Będzie dostępna na naszej stronie internetowej. Także serdecznie Państwa zapraszam. Bardzo dziękuję za rozmowę.